Doświadczyłeś szkody komunikacyjnej? Ubezpieczyciel zaniżył Twoje odszkodowanie? Pozwól nam odzyskać Twoje pieniądze. To nic nie kosztuje.
Dzisiaj w parku była piąta edycja akcji Motoserce, którą klub motocyklowy Zryw z Otwocka organizuje. W tym roku współorganizujemy razem z miastem też obchody Dnia Dziecka, więc połączyliśmy siły i jest to jedna wspólna impreza i dla dzieci, i dla krwiodawców. Można było oddać krew, dalej oddawanie krwi się odbywa. Wśród krwiodawców będzie rozlosowany skuter marki Benzer, także jest duże prawdopodobieństwo, że ktoś tam wygra, bo tylko maksymalnie około 60 osób krew może oddać, więc jest bardzo fajna sprawa.
Zajęcia nasze będą zaczynały się dopiero we wrześniu. W czerwcu zapraszamy wszystkich na zajęcia pokazowe, które będą odbywały się w Młodzieżowym Domu Kultury w Otwocku. Ideą całą Sokatox jest promowanie sportu generalnie w rodzinie. Zajęcia odbywają się razem z dziećmi. Dzieci ćwiczą razem z rodzicami. To jest głównym celem, że spędzanie rodzinnego czasu, że oderwanie dzieci od komputera, przyciągnięcie ich do sportu i zaszczepienie w tak młodym wieku.